Mój najgorszy dzień to nie była jedna chwila. To był jebany maraton spadania, latami. Powolne rozpadanie się człowieka od środka. Z powodu alkoholu i narkotyków straciłem wszystko, co miało wartość. Bliskich, szacunek, pracę, zdrowie, samego siebie. Nie było żadnego jebnięcia o dno. Dno wciągało mnie codziennie kawałek po kawałku. Zniszczony organizm, głowa jak sito, napady agresji, urwane filmy, wrzaski w poduszkę. I ta bezsilna złość. Do siebie, do świata, do tego, że znowu zjebałem. I znowu, i znowu. W tej serii opowiem bez ściemy, jak wygląda życie, gdy nie jesteś już sobą. Gdy wszystko kręci się wokół kolejnego strzału, kieliszka, wykrętu. Ale też pokażę, że z tego bagna można się wyrwać. Niełatwo, nie bez bólu, ale można. Dzięki terapii, wsparciu i pierdolonej decyzji, że koniec. Dość. Bo prawda jest taka, nikt cię nie uratuje. Nikt za ciebie nie powie stop. Albo sam się podniesiesz i zawalczysz o życie, albo cię pochowają z flaszką w garści. Wybór jest prosty. Tylko nie pierdol, że nie możesz. Bo ja mogłem. To i ty możesz.